Cześć, witajcie. U nas wakacje, wy to widzicie na pewno później. Przygotowujemy się do podróży. Dzisiaj sobie robimy taki dosyć fajny rodzinny dzień, bo wyjeżdżamy na wspólny obiadek w podziękowaniu w sumie chłopakom za, muszę się pochwalić, super świadectwa. Czekamy na wyniki egzaminów Jeremiego i jak już wszystko będzie wiadomo, pakujemy samochód i jedziemy na naszą kolejną wyprawę. Na pewno będziemy Wam relacjonować. Słuchajcie, przyjechaliśmy na działkę. Chcemy wziąć grilla, bo potrzebujemy na imprezę zakończeniową w Antka zespole. Antek gra w piłkę nożną w klubie i będziemy robić zakończenie sezonu. Weźmiemy grilla. Później jedziemy po Antka, bo jest u kolegi, a później jedziemy na wspólny rodzinny obiadek. Spędzamy czas, przygotowujemy się i także ostatni polski obiad w Polsce w restauracji.
Wiem, czy sól ci przynieść kotek? Tak?
Zobacz, dosyć smakowicie to wygląda. Pstrąg, placek po węgiersku, była zupka.
Poproszę ten talerzyk. Tutaj macie sztućce, jeszcze przyniosę ten, tak? Sól.
Rodzinny obiadek na zakończenie roku szkolnego zjedzony. Chyba była, nie no, bardzo dobry obiadek. Przede wszystkim pyszne pstrągi, którzy chłopcy sobie zamówili. Smakowało.
Słuchajcie, po obiadku przyszedł pomysł teraz taki, szybko lecimy do Empiku. Przejrzeliśmy, no chyba każdy z nas już, Antek kupił sobie książki, tak? Na wyjazd?
Tak, każdy już coś tam sobie wybiera, żeby mieć do czytania.
Wybrał. Ja mam jakieś materiały jeszcze, które są książki, które czekają na mnie, ale jakoś mocno, mocno, mocno mnie nie przekonują.
W kolejce.
Dlatego idziemy do Empiku. Jak coś, ostatnio jestem fanem bardzo mocno słuchania podcastów i chodzenia na spacery i słuchania podcastów. Książką jestem ostatnio troszkę na bakier.
Na bakier.
Bardzo lubię podcasty, dużo chyba mnie Ala zaraziła, bo ona podcastami mnie zaraziła, ale ona książki też bardzo mocno lubi czytać. Idziemy do Empiku, poszukać jakichś fajnych rzeczy na wyjazd. Także zobaczymy, czy uda nam się coś fajnego znaleźć. Dobra, słuchajcie, no mega jestem zadowolony, bo trafiłem mega dwie pozycje, które no jakoś o nich zapomniałem. Przed wakacjami planowałem, że na pewno chcę książkę Łukasza Piszczka, bo ja i Antoś i Jeremi grał w piłkę nożną, wszyscy jak gdzieś tam zajmujemy się w ciągu roku piłką nożną, trenujemy, wspomagamy, dlatego bardzo mnie interesowała ta pozycja. Chcę z punktu jakby psychologicznego, bo Łukasz Piszczek jakby zrobił tą książkę właśnie z punktu psychologicznego i jak pracować z psychologiem w piłce nożnej, jakie podejmować jak właśnie decyzje. Zrobili fajną książkę i bardzo myślałem o tej książce, chciałem tą książkę na wakacje i bardzo się cieszę, że tą książkę udało mi się zakupić. Jak ją wziąłem do ręki, to już wiedziałem, że tą książkę chcę. I druga książka to jest AC Milan z lat nieśmiertelni, z lat 90., Arrigo Sacchi. To są moje lata, to jest moje dzieciństwo, to jest Marco van Basten, to jest Ruud Gullit i Frank Rijkaard. To jest moje, że tą książkę pochłonę w parę dni na wyjeździe, także bardzo się cieszę z tego spaceru i wyjścia do Empiku. Udało nam się kupić te pozycje, które bardzo mnie przede wszystkim interesują. Ja lubię takie wyjścia spontaniczne i na pewno pochłonę te książki w bardzo szybkim czasie. Także super wyjście.
Hej, witajcie. Kolejny dzień naszego pakowania. Idziemy sobie na spacer. Rozchodzimy nasze nowe buty w góry, bo zakupiliśmy nowe buty, ale wiadomo, że trzeba takie buty sprawdzić, także idziemy na spacer, sprawdzamy buty. A jedna rzecz, która nam się tak jakby przypomniała, taka ciekawostka, którą sobie kupiliśmy, która jest niezbędna moim zdaniem w podróży przy zwiedzaniu. Zakupiliśmy dobrego powerbanka, pokażę Wam go za chwilę. Taki powerbank może się super sprawdzić podczas właśnie zwiedzania jakiegoś miasta. Często gdy używamy komórki, używamy map internetowych, to ta bateria szybko schodzi, a gdy jesteśmy cały dzień poza kempingiem, to taki powerbank może uratować życie.
Co roku dokupujemy jakieś nowe rzeczy, które w naszym ekwipunku się sprawdzają. W tym roku postawiliśmy na nowe naczynia. Kupiliśmy sobie patelnię i garnek z Tefala z taką odłączaną rączką i mam nadzieję, że to troszkę więcej miejsca nam pozostawi na inne naczynia. Kupowaliśmy takie, które będą odpowiednie do kuchenki indukcyjnej. Na tym nam bardzo zależało, bo na takiej właśnie kuchence gotujemy.
Dokupiliśmy jeden śpiwór, jeden materac.
Te rzeczy się po prostu zużywają i są też lepsze gatunkowo, jeśli się kupuje co jakiś czas nowe.
Także przygotowania trwają. Ostatnie dni my chodzimy, spacerujemy i testujemy sobie nasze buty. Miła niedziela, szykujemy się i niedługo wyruszamy. Dobra, słuchajcie, chciałem jeszcze coś Wam dograć. Chciałem Wam powiedzieć, że jak Wy to już oglądacie, to my pewnie jesteśmy w drodze i na wakacjach. Całe i wszystkie relacje będziemy puszczać, jak wrócimy od połowy sierpnia. A do tej pory będziemy wrzucać, mamy jakieś ponagrywane jeszcze filmy z przygotowań. Jakieś małe podsumowanie Wam jeszcze przygotowałem, bo dostałem taką prośbę w Portugalii. Także to będzie na kanale. A nowa, kolejna wyprawa będzie na kanale od połowy sierpnia.